To ja Senctor, dzisiaj drugi odcinek z y, Most Wanteda. Bardziej luźnej serii. Wow, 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 wow. Moment. Mhm. Jeszcze za głośno jest muzyka. Oczywiście akcja dopiero się rozpędza, więc... Więc tak naprawdę jeszcze... O, chwilę będziemy ten jakby prolog przechodzić, można powiedzieć.
So you found it all right. What do you think? You can store your ride here. Consider it your safe house. You can use it to lie low when your heat gets too hot. If you want to take out Razor and get your ride back, you got a lot of work to do. You have to work your way up the blacklist and take out everyone on the way. As far as they're concerned, you're just working to get back into the blacklist. Pick the right event, get enough bounty, and you can challenge a ranked racer. Once they're all out of the way, Razor's all yours. Cool? I'll let you get back to business. I'll call you when the time's right. Later.
Later. O. Hosyun Sonny. Pominę ten I'm Rock. Wyścig, bierzemy pierwszy wyścig. Yy, może być ten. Zawsze tego brałem jako pierwszego. Dalej dość głośne. Dobra, może tak, dam po prostu mikrofon troszeczkę bliżej. Nie mam niestety nitra, więc no nie pomogę sobie w ten sposób. To oczywiście nitro trzeba kupić dopiero, zamontować nitro w naszym Lexusie kochanym. Wow! Dobra. I no teraz to muzyka jest za cicho. Okej. Kobalt to jedzie. Okej. Mówiłem, że tutaj jest naprawdę łatwo dogonić tych. Z przodu jedziemy tutaj skrótem.
Wow. Ale głośno. Au. O kurde, jedź prosto. O, teraz mam animację skoku. No i walniemy oczywiście. Audi nas dogoniło. Łoch, ale na styku. Mu się udało. Au. Dobra. W ogóle nagrywam ten odcinek dzień po nagraniu pierwszego i jeszcze go nie wrzuciłem. Więc nie wiem, jakie tam były osiągnięcia. Znaczy wynika, wyniki może, a nie osiągnięcia. Mine is shifting. Pięknie. tysiąc pięćset hajsu na moje konto.
Start up.
O, pobawimy się z policją. Pierwszy raz, ale głośno to jest.
Uh, complainant hung up before we could get a description.
No, chodź. No, glina.
Uh, stand by. We're trying to call them back.
Jedziemy w tamtą, dawaj. W pościgu? No, myślę, że się uda.
Roger, go ahead.
Znaczy, mam taką nadzieję.
Copy that, Charlie twenty-three. Detailing units now.
Mhm, chodź, to nic ci nie zrobiłem, sam wpadłeś.
Hey, it's me.
No dobra, to jest to. Myślę, że to jest jakaś nowa wiadomość. Chodź. Kurde, co często tego taba klikam. Muszę się nauczyć, żeby nie klikać tab. Au. Dobra, mamy drugiego. Serio? Już został zniszczony. Okej, tam się zablokował. Ja skorzystam z tego. Może powbijam cztery minuty.
twenty-three. Please provide a situation report. five one requesting update.
No nie. Sorry przez za to.
That's gonna be negative. Charlie twenty-three. Uh, sorry, I can't get any units over to you at this time. I am canvassing other districts. Stand by.
O, jest kolejny. Troszkę go uszkodzę. Już teraz będą dwie minuty. Z czterech potrzebnych do jednego kamienia milowego. No nie gadaj, że oni się zgubią tu. Dobra, nie, bo jest kolejny, na szczęście. Kurde, jest teraz coraz więcej, więc może sprzątnijmy już na przykład jednego. Ale nie tak. Co jest? Naprawdę? Tak da się? Tak mi się jeszcze nie zdarzyło. Żeby typo z wyścigu mi na czołówę wyjechał. Ale się przestraszyłem. Okej, zniszczył się. Zostały dwa. Zaraz będzie cztery minuty, więc będziemy mogli już ich... Serio. Teraz uważać na tego, żeby tylko go nie zniszczyć, albo żeby się sam nie zniszczył. Na razie zainteresowanie pościgiem dalej jest tylko na jedno, ten, bo tam mamy nad mapą takie kółko z ogniem. Ono oznacza zainteresowanie naszym, naszą osobą w pościgu, nie? Czym więcej, tym lepsze auta. Ej, kolejny radiowóz. Dobra. S, wszystkie zrobione. No nie! Tędy jechał, naprawdę.
Roger, Charlie twenty-three. I've got ground units clearing up and en route.
Dobra. Starty w tej grze tych samochodów są tak fatalne.
Two minutes away, they are code three. Hang in there.
Dobra. Niestety go nie zgubię teraz. Może chodź tutaj, podjedź.
Dobra. Najłatwiejszy sposób na... No nie wierzę w to! Okej, moi drodzy. Tak go spróbuję zgubić.
Units in the area be advised. The code six suspect was last seen heading northbound through the Petersburg interchange. Quadrant should be set up in the surrounding area. Uh, call is still code six.
Okej. Nieźle.
Be advised, units are directed to go mobile. Uh,
Dobra. Mapa. dwadzieścia tysięcy potrzebuję. Okej. Gulf. Punto. I co? I... Yy, Kobalt S S. Głośno, wiem. Dobra, mam nadzieję, że teraz już troszeczkę lepiej mnie słychać. No, Punto! Wiem, że jesteś wolny, no ale... Nie dało się tutaj w trakcie wyścigu odpalić mapy. I proszę bardzo. sto osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę. O, i tu mam od razu warsztat, więc pojedziemy sobie tutaj. Ha! Ale wspomnienia. Dobra, wchodzimy. Części. Osiągi. Nitro. Czy nitro możemy już teraz kupić? Musimy pokonać Sonny'ego. Kurde. Ale stać nas na to, więc... Silnik. Silnik pewnie też Sonny'ego. A nie, nie musimy. No i kupuję. No, pierwsze ulepszenia. Już nie, nie trzeba tak naprawdę tutaj ulepszać. Jeny. Jest, to jest ta piosenka. Skinny Man. Static X. Ale to jest teraz to już czuć prędkość lepszą.
Six miles. Ale teraz słyszę, że ta piosenka różni się od oryginału. Troszeczkę ją zmienili na ten, do gry. Tak, to było jeszcze motherfucker. Tak, to pamiętam. Pewnie wszystkie y, przekleństwa były usunięte. Uwielbiam muzykę heavy metalową, rockową.
Rosewood District, a street racer has just been reported heading east on Chancellor Way.
Street Racer?
Units in the area to respond.
Tu można było kręcić bączki, trzymając dwa przyciski. Dobra. No, mamy wszystkie notowania. A nie, nie mamy, bo to są te, dobra. Kamienie milowe. A nie mamy wszystkich. A krótszy niż cztery minuty. A to na S. Dobra, nie muszę tego wiedzieć. Okej.
Dispatch, Bravo two one. Uh, yeah, log me onto a traffic stop. I'm pulling over a speeder.
Może zepsuć tego tylko i tyle.
Is a silver Lexus.
Tylko go dogonić.
Moving way above posted limit. Code three pursuit, he's running.
No chodź tu.
Dispatch, I'm uh, ten eighty-seven, requesting additional units.
Copy, Bravo two one. Units have detailed and are en route.
Dobra. Wyścig z Zonem już zrobimy sobie w następnym odcinku.
I got him. I'm code three. I'm disabled. I can't stay with this guy.
Okej.
I need to drop out. I lost him. Minimal time delay. He's got to be close.
Remaining units, be advised, vehicle went B C B, heading northbound on Chancellor Way. A quadrant will be set up around his last known direction of travel.
No i mamy to.
Uh, this is Charlie two nine. I'm just north, uh, correction, I'm just south of that area.
Aha, zablokowałem się.
Let's get units to close the west side.
Dobra. Czy możemy już z Zonem?
No możemy. Tylko wygrane wyścigi musimy jeszcze jeden wygrać. Um, to jest nagranie dwadzieścia. No to ten ostatni wyścig, wyścig z Zonem. Zrobimy sobie już w następnym odcinku. Ja myślę, że ten wyścig nie będzie wcale taki prosty. Więc moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję. W tych dwa odcinki zrobiliśmy raptem dwa procent postępu gry całej, więc... Więc bardzo wam dziękuję. Przy tej muzyce kończymy. Elo!